To jest film z cyklu Moja filmowa historia. Dziś opowiem Wam o tym, jak powstało Grzmot Studio Audio Wideo. Antonina Czubak, zapraszam. Za początek działalności Grzmot Studio Audio Wideo można przyjąć marzec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy to zaczęły przychodzić pierwsze urządzenia zakupione przez naszą szkołę w ramach projektu Laboratoria Przyszłości. Było ich naprawdę wiele. Potem przyszedł czas na ich złożenie i podłączenie. Wówczas nie mieliśmy jeszcze osobnego pomieszczenia, by ustawić te urządzenia, więc stały w jednej z klas. Pierwsze nagrania powstały w zupełnie nieprzystosowanym do tego miejscu. Trzeba było pomyśleć o studiu z prawdziwego zdarzenia. Latem dwa tysiące dwudziestego drugiego roku takie otrzymaliśmy. Trzeba było je jednak odpowiednio przygotować. Czyli przykleić specjalne akustyczne panele i położyć wiele metrów różnych przewodów i kabli. Bardzo powoli nasze studio zaczęło nabierać kształtów. A zapytacie, skąd taka nazwa studia? Grzmot Studio Audio Wideo ma swą nazwą upamiętnić postać patrona naszej szkoły, generała Stanisława Grzmota Skotnickiego. I tak, po wielu tygodniach nasze studio zaczęło działać i produkować pierwsze filmy. Możecie je oglądać na naszym kanale na portalu YouTube pod nazwą Studio Grzmot. Zapraszamy także wszystkich chętnych do współpracy.
To naprawdę super przygoda. To tyle w kolejnym programie z cyklu Moja filmowa historia. Kolejne już wkrótce. Do zobaczenia na naszym kanale Studio Grzmot. Antonina Czubak. Do zobaczenia.